Siemano, dzisiaj jestem na Odrze. Na razie jeszcze jest ciemno, bo jest godzina 6:20. Już łowię od jakiegoś czasu, ale teraz się zaczął słuchać białoryb i teraz czekam, aż przestanie, żeby odpaliły się sandacze. No i mam dzisiaj ze sobą wędeczkę moją, kongerek, Castmaster. Wiem, że nie widać, ale no, to wiecie, jak wygląda moja wędka chyba, tak? No i próbuję dorwać dużego sandacza. Ostatnio dokładnie gdzieś w tym miejscu miałem dużą rybę, która spięła mi się dosłownie pod samą taflą wody. I pełno cały czas jest białorybu. I to właśnie jest fajne. I ja dzisiaj mam nadzieję, że złowię dużego sandacza. Także no ja już łapię i liczę na fajnego, fajnego sandacza. Przez cały ranek nic się nie wydarzyło. Jest godzina 8:15. Do tej pory nie miałem ani jednego brania. Nie, dobra, miałem. Miałem jednego sandacza, no. Ale to był taki malutki, także nie wiem, czy ja go liczę, bo no malutki, malutki. Także zaraz idę na miasto i na mieście coś spróbuję złowić, jakiegoś sandacza pod 50. Bo już na mieście raczej nie liczę na 60, bo rzadko się to zdarza, ale jest szansa na takiego 50-50 parę, także tam spróbuję też na dropszyka trochę połowić, bo na razie się skupiałem głównie na łowieniu na główkę, także no naprawdę zwijam to i lecę już tam. Miałem branie na Nejsa, tylko że na tego naturalnego, tego niebieskiego z brokatem złotym, no. Że ja zawijam, biorę swoją drugą wędeczkę i lecę. No on tak fajnie bije. Musi być chociaż ciut większy.
Uciekł.
O, jest dobry! Jest! Jest
40, 43. To jeszcze nie wymiarowy.
44, no. Kolejnego na Sajrę. Taką o, na dropie. Taki malutek. O. No spoko, no co. Puszczam go.
Ja tutaj jakby tam żółwie poszedłem, to ja nie wiem. Ten większy twój.
Siutkę. W dużych.
No. A to jest chyba leszcz, wiesz? A nie, sandacz. Ja dam sobie radę.
Gotowe?
Dam sobie radę. A załóż. Spróbuj. Mógłbyś? O, dzięki.
Ale ładnie, fajnie. Ale to
A patrzyłem. Która? <laughs>
Dziadek się śmieje, jak on nie może, ty tak. Brawo.
Czekaj, wszystkie ryby.
Szósty! Nie. Szósty, tak. No.
Szósty? Albo siódmy.
Czy siódmy?
Siódmy.
A już siódmy? A to no już nawet.
Dziadek się śmieje od siebie, bo nie może złapać. <laughs> Brawo.
To by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli film Wam się spodobał, zapraszam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku.